Dzień dobry, witam Państwa z tej strony Arkadiusz Balcerowski z serwisu insiderfx. Mamy piątek, 13 dzień marca, godzina 8:42. Zapraszam na tygodniowy przegląd rynku złotego. Patrzycie Państwo na wykres dolara do złotówki. Dolar do złotówki w tym tygodniu zrealizował tą strukturę trójkąta symetrycznego, o której wspominałem w tym i ubiegłym tygodniu, z zasięgiem około 3,87. Ten poziom został pokonany we wtorek, kiedy to mieliśmy potężną deprecjację polskiej waluty w stosunku do zarówno dolara, funta, franka, euro. Do franka zdecydowanie mniej. I aktualnie rynek dolara złoty zmierza w kierunku kolejnych szczytów. Ten poziom 3,91, czyli długoterminowy opór, jest testowany trzeci raz w ostatnich właśnie dniach. Zobaczymy, czy ten test zostanie już zdany. Dlaczego ten opór jest taki ważny? Może przejdźmy na wykres miesięczny. Na wykresie miesięcznym widzimy te szczyty z końca 2008 roku, tej dużej aprecjacji amerykańskiej waluty 3,91. Jak widzimy, ten poziom jest póki co do sforsowania, ewentualnie jego przybicie może skutkować atakiem na 4,08 tutaj w poziomie w rejonie sprzed blisko 12 lat. Przedtem oczywiście ewentualnie dość taką psychologiczną barierą będzie poziom 4, do którego jeszcze nam trochę brakuje, aczkolwiek jeżeli dynamika wzrostu, dynamika aprecjacji dolara będzie tak duża jak w ostatnich dniach, no to ten poziom powinien zostać osiągnięty naprawdę w ciągu najbliższych kilku tygodni, tak? Tylko przez ostatnie 2 tygodnie rynek USD PLN wzrósł o 20 groszy. Ta świeca, jesteśmy na interwale miesięcznym, widzimy, świeca to jest miesięczna, po 2 tygodniach wygląda tak jak te świece, już lepiej jak te świece po całym miesiącu, tak? A więc aktualnie dolar, ta świeca popytowa jest najwyższa od maja 2012 roku. Zobaczymy, jak to się potoczy dalej. Dużo będzie oczywiście zależało od przyszłotygodniowego posiedzenia Fed, które już w najbliższą środę, tak zwane duże posiedzenie z konferencją prasową pani Yellen, z nowymi projekcjami makro i z nowym dot chartem, który obrazuje stosunek poszczególnych członków Fed do wysokości stóp procentowych w danych okresach w przyszłości. Dla przypomnienia, konferencja i posiedzenie odbędą się godzinę później, godzinę wcześniej niż zwykle ze względu na zmianę czasu w USA, zatem sama decyzja z projekcjami o godzinie 19, a pół godziny później konferencja prasowa szefowej Fed. W tym miejscu już Państwa zapraszam na relację na żywo z tego wydarzenia w środę od godziny 19.
Dlatego w dłuższej perspektywie dolar złoty wciąż powinien zyskiwać, podobnie jak miało to miejsce w tym tygodniu i prawdopodobnie mieć będzie w kolejnych tygodniach na rynku GBP PLN. Do tych dwóch par właśnie byłem zdecydowanie nastawiony bardziej jastrzębio w stosunku do polskiej waluty. Euro PLN na wykresie dziennym widzimy, że ten poziom 4,12 ponownie obronił przed spadkiem na 4,09, dlatego dopóki ten poziom 4,12 nie będzie na trwale pokonany, potwierdzony następnego dnia, nie należy się spodziewać spadków do 4,09. Z punktu widzenia wykresu krótkoterminowego, wykres 4-godzinny, widzimy, że euro PLN w dalszym ciągu przemieszcza się pod taką linią średnioterminowego trendu spadkowego, pod którą właśnie w tym tygodniu proponowałem pozycję krótką, bodajże w środę, po tej mocnej aprecjacji euro we wtorek. W tym miejscu proponowałem shorta, jak się okazało, z celem 4,12. Ten poziom został idealnie niemalże osiągnięty. Z tego co pamiętam, zysk wyniósł 380 pipsów na tej tylko jednej pozycji. Rynek aktualnie wciąż balansuje pomiędzy 4,12 a tą linią trendu spadkowego i póki co wydaje się, że ciekawą propozycją jest kolejny raz shortowanie euro PLN w rejonie tejże właśnie linii, która stanowi średnioterminowy opór. Skąd takie duże ruchy na polskiej walucie? Na pewno nie można tego za bardzo uwzględniać od rentowności polskiego długu, gdyż te były względnie stabilne. Co prawda poniedziałkowe otwarcie na poziomie 2,48 w przypadku polskich dziesięciolatek było otwarciem ze sporą luką 13 punktów bazowych w porównaniu z piątkowym zamknięciem na poziomie 2,35%, lecz następne dni skutkowały dość małym wahaniem jak na polski rynek długu w rejonie 2,52, 2,40 dla dziesięciolatek właśnie. Co ciekawe, dość interesujący pogląd wydali analitycy Morgan Stanley we wtorek bodajże, którzy celują w poziom 2,80 w przypadku rentowności dziesięciolatek. Dlatego też jeżeli taki scenariusz miałby się realizować, euro PLN byłby ponownie pod presją wzrostową, w ogóle złoty byłby pod presją spadkową, gdyż oznacza to odpływ kapitału z rynku krajowego długu, z krajowego rynku długu. Niebagatelne znaczenie może mieć tutaj europejskie QE, tak, które powoduje, iż rentowności europejskich papierów spadają coraz to bardziej. Pamiętamy, w poniedziałek EBC rozpoczął ten program PSPP.
Co skutkowało od razu tąpnięciem na rynku długu w USA, przepraszam, w Niemczech. Rentowności zanurkowały coraz mocniej. No i najbliższe dni, najbliższe miesiące właściwie, prawdopodobnie to tak będzie wszystko wyglądać. Ciekawy pogląd wydali także analitycy Credit Suisse w swojej notce do klientów dotyczących właśnie stricte rynku jena i wpływu na rynek euro i QE europejskie, ale o tym jeszcze na stronie serwisu w kolejnych dniach. Zatem na rynku euro PLN w dalszym ciągu powinniśmy balansować między 4,12 a tą linią średnioterminowego trendu spadkowego. Wybicie któregoś z tych poziomów będzie dopiero szansą na większy ruch trendowy. To, że słabość polskiej waluty nie była uzależniona od stricte rynku rentowności, rynku długu polskiego, widać na parze CHF-PLN, która w dalszym ciągu balansuje między poziomem 3,85 a 3,92. Ten poziom wówczas w zeszłym tygodniu wspominałem, że ciekawym rozwiązaniem może być range trading na tej parze. Jak się okazało, w tym tygodniu z taką strategią zawarlibyśmy jedną pozycję długą w rejonie 3,85, no i mogliśmy ją zamykać już wczoraj w rejonie 3,90, bądź też jeszcze czekać na dojście w kierunku tego 3,92 jeszcze nieco wyżej i tam ponownie odwracać pozycję na shorta. CHF PLN będzie być może pod większym wpływem, gdyż w przyszłym tygodniu, gdyż w czwartek mamy posiedzenie Szwajcarskiego Banku Centralnego. Gdyby ten zdecydował się na kolejny jakiś ruch, jakiś spekulacyjny, można by powiedzieć tak, no bo po ostatniej decyzji SNB właściwie można się spodziewać wszystkiego. Wówczas pary frankowe mogą znów mocniej, mocniej ruszyć. Aczkolwiek ta decyzja, ten wpływ tej decyzji na rynki franka zdecydowanie już zmalał, tak? W tygodniu USD CHF już wybił się powyżej parytetu, zatem ten ruch aprecjonujący franka już powoli, powoli wykańcza się, jakby tak można powiedzieć, tak? Jest już bliżej końca. Co ciekawe w tym tygodniu, co miało wpływ na rynek euro i USD, oczywiście na rynek stricte dolara dużo większy wpływ ma to, co się dzieje na eurodolarze, niż na euro PLN. W ogóle te dwie pary są silnie ze sobą powiązane, tak? I razem z eurodolarem. Co prawda nie mieliśmy w tym tygodniu dużo publikacji makro, jednak to inne czynniki spływały na kursy Na kurs głównej pary walutowej, która w tym tygodniu płynęła praktycznie kilkadziesiąt do 100 pipsów dziennie. W środę, co ciekawe, Draghi od rana miał wystąpienie we Frankfurcie. Nie mówił nic szczególnego, o czym pisałem na stronie serwisu, aczkolwiek rynek reagował ponownie mocno propodażowo w stosunku do europejskiej waluty. Po południu ta sama osoba, znów szef EBC, wysyła list do Parlamentu Europejskiego, w którym także nie zawiera niczego nadzwyczajnego, ponownie stwierdzenia dotyczące QE, wpływie na gospodarkę, oczekiwanym wpływie, także te słowa, które już słyszeliśmy niejednokrotnie. I euro-dolar z 1,06 błyskawicznie wędruje na 1,05. Dlatego widać póki co nerwy zdecydowanie mocniej grają niż zdrowy rozsądek, tak żaden ten speech Draghiego nie był jakiś taki nadzwyczajny, żeby euro-dolar tak mocno spadał, no ale rynki dyskontują to inaczej. Być może po części jest to również dyskontowanie przyszłotygodniowego posiedzenia Fedu. Ponadto w czwartek, wczoraj chyba najciekawszą figurą była sprzedaż detaliczna ze Stanów Zjednoczonych, kiedy to zanotowaliśmy chwilową deprecjację dolara, jednak patrząc na ostatnie ruchy wzrostowe, no ta korekta była naprawdę symboliczna. W dodatku same dane, bazowe dane o sprzedaży detalicznej nie były w sumie złe, co mogliście Państwo przeczytać na stronie serwisu we wpisie, w którym analizowałem właśnie dane sprzedaży detalicznej z USA. Jak się okazało, mimo złej pogody ten wpływ oczywiście był, te dane były słabsze w stosunku do miesiąca poprzedniego, do stycznia. W ujęciu rok do roku te dane już były nieco lepsze, aczkolwiek to prawdopodobnie czynniki atmosferyczne wpływały na taki, a nie inny odczyt. Teraz spójrzmy na wykres funta. No, na wykresie funta działo się naprawdę bardzo dużo, a dziać się będzie w przyszłym tygodniu prawdopodobnie nie mniej, gdyż, oj, przepraszam, mam małe problemy techniczne. Zaraz powinniśmy mieć duży obraz wykresu.
Już przełączamy się na funta do złotówki. Tak jak mówiłem, funt do złotówki w tym tygodniu, tak jak inne pary rósł, tak. Mieliśmy dość wyraźny ruch wzrostowy na gbp PLN. Rynek dotarł tutaj w rejon górnego ograniczenia klina zwyżkującego i obecnie znalazł się, popyt znajduje siłę w rejonie 50% zniesienia tej dużej popytowej świecy. Jak wiadomo, takie świece, czy też popytowe, czy to też podażowe, oddziałują jako silne wsparcie opory dla ceny w dłuższym terminie. Dla rynku funta kluczowy będzie również przyszła środa, gdyż poznamy o 10:30 protokół z posiedzenia Banku Anglii, a także dane z rynku pracy z Wysp Brytyjskich. Ponadto to posiedzenie Fedu, które będzie zaplanowane, jest zaplanowane na godzinę 19, również powinno mieć wpływ na rynek USD-PLN, co powinno się szeroko przełożyć ewentualnie na rynki innych walut, na inne rynki polskiej waluty. Co w przypadku dalszych wzrostów ten poziom 6 zł jest jak najbardziej realny w najbliższej przyszłości, już można tak rzec, tak. Ten tydzień tylko we wtorek funt urósł ponad 1000 pipsów, czyli ponad 10 groszy, tak, w stosunku do złotówki. To pokazuje, jak wielkie są tutaj ruchy na tym rynku, tak. 6 zł widzimy wcale nie jest takim odległym poziomem, jak się mogło to by wydawać. Zatem 6 zł na funcie, 4 zł na dolarze. Te poziomy są naprawdę realne. W przyszłym tygodniu, tak jak mówiłem, główne wydarzenie skupią się na środzie, aczkolwiek warto odnotować jeszcze, co nas czeka do tego dnia. Jeszcze dzisiaj o godzinie 14 inflacja CPI z Polski, o godzinie 14 właśnie, 5 minut przed godziną 15 indeks Uniwersytetu Michigan z USA i w poniedziałek kontynuacja danych o inflacji z Polski, tym razem inflacja bazowa cen konsumenta, a także produkcja przemysłowa z USA. We wtorek to indeks CEF z Niemiec, inflacja zharmonizowana CPI z Unii Europejskiej, to jest odczyt za luty, i dane z rynku nieruchomości, czyli rozpoczęte budowy domów oraz pozwolenie na budowę ze Stanów. Środa, najciekawszy dzień całego tygodnia makro, godzina 10:30 to publikacja protokołu z posiedzenia Banku Anglii. Następnie O tej samej porze dane z rynku pracy w Wielkiej Brytanii. Później figury z Polski, produkcja przemysłowa i sprzedaż detaliczna. No i 19, przypomnę, 19, nie godzina 20, 19, wynik posiedzenia Fedu wraz z publikacją nowych projekcji makro, nowego dot charta, a pół godziny później konferencja pani Janet Yellen. Relacja właśnie z tego posiedzenia na żywo oczywiście na stronie serwisu, już teraz wszystkich zapraszam. Czwartek to decyzja Szwajcarskiego Banku Centralnego, godzina 9:30, jak zwykle to bywa. Również powinno być dość ciekawie, mimo tego, że rynek nie spodziewa się większych zmian w tonie, w oświadczeniu nawet SNB, aczkolwiek słowa świadczące o tym, że SNB nie wyklucza dalszego dostosowywania polityki monetarnej, nie należy właśnie tych słów wykluczyć. Wówczas frank może zdecydowanie mocniej stracić. Zobaczymy, jak na to zareaguje właśnie rynek franka. Również w czwartek publikacja protokołu z posiedzenia Rady Polityki Pieniężnej. W tym tygodniu to byłoby wszystko. Dziękuję za uwagę. Zachęcam do zapoznania się jeszcze z tą nową usługą, jaka została uruchomiona, Fundamental Trading. Fundamental Trade w tym tygodniu proponowany trade długoterminowy na parze euro-funt, gdyż właśnie funt w tym tygodniu, mimo tego, że na parze euro-funt właśnie widzieliśmy w dniu wczorajszym korektę długoterminowo, wydaje się dobrym zagraniem do potencjalnego shortowania. Odpowiednia argumentacja wraz z opisem ryzyk we wpisie Fundamental Trade Euro Funt. W tym tygodniu to wszystko. Dziękuję za uwagę. Zapraszam na przyszły tydzień na kolejny przegląd rynku złotego.